Hej, cześć, to ja, Żaba T V. Właśnie się wykąpałem i chciałem wam powiedzieć kalendarzyk filmów na ten tydzień. To otóż tak, proszę mówić, bo to będzie kalendarzyk od, od niedzieli do niedzieli. Mianowicie w tą, w, jutro w niedzielę będą dwa odcinki. Będzie y, specjal na dziesięć subskrypcji i, parodi-, i parodia pewnego filmu amerykańskiego o nazwie I'm Gay. Żebyście wiedzieli, że ta parodia naprawdę będzie fajna. W poniedziałek będę nagrywał Minecrafta. We wtorek też będzie Minecraft. W środę będzie Sims i w czwartek też Sims. I potem w piątek, sobota, niedziela będzie Plants versus. Zombies. No, więc mam nadzieję, że wszystko już zrozumieliście. Cześć!